P. Adrian Kołodziej postrzegał świat przez pryzmat polerowanego szkła swojego biura na 40. piętrze. Miasto poniżej było siatką możliwości i zobowiązań, zbiorem danych do analizy, a nie miejscem, w którym żyli ludzie. Ludzie, w jego umyśle, byli podobni do akcji na giełdzie, ich wartość rosła lub malała w zależności od ich użyteczności dla jego imperium. Siedział za biurkiem z czarnego marmuru, które było tak zimne i gładkie jak jego postawa, i kończył rozmowę telefoniczną, która przypieczętowała przejęcie mniejszej firmy. Nie czuł triumfu, jedynie ciche, puste potwierdzenie, że kolejna pozycja na jego liście została odhaczona. P. Jego życie było serią takich transakcji. Małżeństwo było kontraktem, który wygasł z powodu zaniedbania. Relacje z dorosłym synem były rzadkimi, nie spotkaniami, podczas których próbował załagodzić lata nieobecności drogimi prezentami, tak jakby miłość można było kupić jak luksusowy zegarek. Ale miłość, jak się dowiedział, nie podlegała prawom rynku. Była to jedyna waluta, której nie potrafił ani zarobić, ani zrozumieć. P. Tego dnia, schodząc na dół, czuł znajomą irytację. Hałas miasta, zapachy ulicznego jedzenia, tłum napierający na chodnikach, wszystko to było niedoskonałością w jego starannie uporządkowanym świecie. Przeszedł obok żebraka skulonego przy ścianie budynku, nie zwracając na niego uwagi, ale potem zatrzymał go dźwięk. Był to słaby, drapiący odgłos skrzypiec, melodia prosta i przepełniona melancholią. Adrian zmarszczył brwi. Muzyka była kolejną rzeczą, której nie rozumiał, kolejnym językiem emocji, który był mu obcy. P. Mężczyzna grający na skrzypcach był ucieleśnieniem porażki. Jego płaszcz był postrzępiony, palce brudne, a oczy, gdy na chwilę je podniósł, wydawały się puste, jakby patrzyły na świat, który dawno go odrzucił. Obok niego leżał otwarty futerał na skrzypce z kilkoma drobnymi monetami na wyblakłym aksamicie. Adrian poczuł przypływ pogardy. Ten człowiek był niczym, statystyką, kolejnym dowodem na to, że świat dzielił się na zwycięzców i przegranych. P. Kilka dni później Adrian gościł w mieście zagranicznych inwestorów. Byli to ludzie tacy jak on, cyniczni, bogaci i przekonani o własnej nieomylności. Po lunchu w ekskluzywnej restauracji przechadzali się po centrum, a Adrian opowiadał o swoich najnowszych sukcesach. Kiedy przechodzili obok tego samego miejsca, znów usłyszeli dźwięk skrzypiec. Tym razem melodia była inna, bardziej złożona, ale wciąż grana na tym samym, żałosnym instrumencie. P1 z gości, Francuz o imieniu Pierre, zaśmiał się. Każde miasto ma swoją ścieżkę dźwiękową nędzy, powiedział. W Adrianie coś pękło.
Być może była to nuda, a może chęć zademonstrowania swojej władzy w najbardziej absurdalny sposób. Postanowił zrobić przedstawienie. Podszedł do żebraka, a jego goście podążyli za nim, rozbawieni. P. Hej, ty, rzucił Adrian, a jego głos był ostry i władczy. Żebrak przestał grać i podniósł wzrok. Jego oczy były zmęczone, ale nie było w nich strachu. Była w nich tylko bezdenna rezygnacja. P. Adrian zauważył, że z torby mężczyzny wystaje róg pożółkłej kartki. Był to zapis nutowy. Z czystej ciekawości sięgnął i wyciągnął go. Ku jego zdziwieniu, nie była to prosta melodia ludowa. Był to fragment niezwykle skomplikowanego utworu, coś, co wymagało wirtuozerii. Adrian w młodości przez kilka lat uczył się grać na fortepianie i potrafił rozpoznać techniczną trudność zapisu. P. Uśmiechnął się szyderczo. Pomysł, który zakiełkował w jego głowie, był absurdalny i okrutny, ale przez to doskonały. Podniósł zapis nutowy. P. Zagraj to, powiedział, wskazując na nuty. Zagraj tę melodię, a dam ci samochód. P. Jego goście wybuchnęli śmiechem. To było tak niedorzeczne, tak aroganckie. Żebrak patrzył na Adriana, potem na nuty, a potem na swoje zniszczone skrzypce. Na jego twarzy pojawił się wyraz, którego Adrian nie potrafił odczytać, mieszanina bólu, tęsknoty i czegoś, co wyglądało jak dawno zapomniana duma. P. Przez chwilę panowała cisza, przerywana jedynie śmiechem biznesmenów i szumem miasta. Żebrak powoli skinął głową. P. Wziął swoje tanie skrzypce, ustawił je pod brodą, a jego postawa uległa subtelnej zmianie. Zgarbione ramiona wyprostowały się. Palce, choć brudne, ułożyły się na gryfie z pewnością i gracją, która zupełnie nie pasowała do jego wyglądu. Zamknął oczy. P. Kiedy pierwsza nuta popłynęła w powietrze, śmiech ucichł. Nie był to już drapiący, słaby dźwięk. Był czysty, potężny i pełen emocji. Melodia, która wydobywała się ze starego instrumentu, była jedną z najpiękniejszych i najbardziej rozdzierających serce rzeczy, jakie Adrian kiedykolwiek słyszał. P. To nie była tylko techniczna perfekcja. Mężczyzna nie grał nut, on opowiadał historię. W muzyce była radość utraconej miłości, ból niewystraty, gniew niesprawiedliwości i głęboka, przenikająca wszystko melancholia. Dźwięki wirowały wokół nich, tworząc niewidzialną katedrę na środku ruchliwego chodnika. Przechodnie zwalniali, a potem zatrzymywali się, przyciągnięci siłą występu. Wkrótce wokół nich zebrał się mały tłum, wszyscy w milczeniu, zahipnotyzowani. P. Adrian stał jak sparaliżowany. Chłód jego świata został przebity przez żar tej muzyki.
Czuł, jak pękają mury, które budował wokół swojego serca przez dziesięciolecia. Każda nuta była jak kropla wody na wyschniętą ziemię jego duszy. Po raz pierwszy od śmierci matki, kiedy był jeszcze chłopcem, poczuł ukłucie łez w oczach. To uczucie było tak obce i potężne, że go przeraziło. P. Mężczyzna grał dalej, jego oczy wciąż były zamknięte, całkowicie zatracone w świecie, który tworzył. Jego palce tańczyły na strunach z prędkością i precyzją, której Adrian nie mógł pojąć. To nie był żebrak. To był mistrz. P. Kiedy ostatnia nuta wybrzmiała i zawisła w powietrzu, zapadła głęboka cisza. Nikt się nie poruszył. Potem ktoś zaczął klaskać, a po chwili cały tłum wybuchł aplauzem. Goście Adriana patrzyli na niego z szeroko otwartymi oczami, ich cyniczne uśmiechy zniknęły, zastąpione przez zdumienie. P. Żebrak otworzył oczy. Nie patrzył na tłum, tylko na Adriana. W jego spojrzeniu nie było triumfu, tylko ciche pytanie. P. Adrian, wciąż oszołomiony, przełknął ślinę. Jego umysł, zwykle pracujący z precyzją komputera, był pusty. Wiedział tylko jedno, złożył obietnicę. A co ważniejsze, po raz pierwszy w życiu czuł, że dotrzymanie słowa to nie kwestia biznesowej uczciwości, ale moralnego obowiązku. P. Sięgnął do kieszeni, wyjął kluczyki do swojego zapasowego Mercedesa i wizytówkę. Podszedł do muzyka, ignorując tłum. P. Samochód jest zaparkowany w garażu pod moim biurem, powiedział cicho, jego głos był lekko zachrypnięty. To adres. Portier da panu resztę dokumentów. Nazywam się Adrian Kołodziej. P. Mężczyzna wziął kluczyki i wizytówkę. Jego dłoń była szorstka, ale uścisk pewny. Tomasz Markowski, odpowiedział cicho. P. Adrian skinął głową, odwrócił się i odszedł, zostawiając za sobą zdumionych gości i tłum, który wciąż szeptał z podziwu. Kiedy wracał do swojego sterylnego biura, nie czuł już pogardy ani irytacji. Czuł coś zupełnie nowego, głęboką, niepokojącą ciekawość. Kim był Tomasz Markowski i jaka historia kryła się za muzyką, która wstrząsnęła jego światem? P. Następnego dnia pierwszą rzeczą, którą zrobił Adrian, było wezwanie swojej asystentki, Marii. Była to inteligentna i dyskretna kobieta, która pracowała dla niego od lat i była jedną z niewielu osób, które potrafiły poruszać się po jego emocjonalnym polu minowym. P. Chcę, żebyś dowiedziała się wszystkiego o człowieku nazwiskiem Tomasz Markowski, polecił, podając jej wizytówkę, którą Tomasz mu oddał, mówiąc, że nie będzie mu potrzebna. Prawdopodobnie nie ma stałego adresu. Ostatnio widziałem go na rogu Alei Jerozolimskich i Marszałkowskiej. Grał na skrzypcach. P. Maria uniosła brew, ale nie zadała żadnych pytań.
Była przyzwyczajona do ekscentrycznych zleceń swojego szefa. P. Raport, który położyła na jego biurku 2 dni później, był grubszy, niż się spodziewał. Czytał go, a obraz Tomasza Markowskiego nabierał kształtów, stając się coraz bardziej tragiczny z każdą stroną. P. Tomasz Markowski nie był zwykłym ulicznym grajkiem. Był cudownym dzieckiem, wirtuozem skrzypiec, który zadebiutował w Filharmonii Narodowej w wieku 17 lat. Krytycy nazywali go największym polskim talentem od czasów Wieniawskiego. Jego kariera była pasmem sukcesów, wygrane konkursy, koncerty w Carnegie Hall i La Scali, nagrania dla prestiżowych wytwórni. Był żonaty z utalentowaną pianistką, Ewą, i mieli córkę, Zosię. P. A potem, 10 lat temu, wszystko się skończyło. P. Pewnej deszczowej nocy, wracając z koncertu, ich samochód wpadł w poślizg i uderzył w drzewo. Tomasz, który prowadził, wyszedł z wypadku z kilkoma złamaniami i poważnym uszkodzeniem lewej ręki. Ewa i Zosia zginęły na miejscu. P. Ból fizyczny był niczym w porównaniu z psychicznym. Tomasz obwiniał się za wypadek. Rozdzierające poczucie winy, połączone z żałobą, zniszczyło go. Jego ręka w końcu się zagoiła, ale psychicznie nigdy nie doszedł do siebie. Odrzucił wszelką pomoc, odsunął się od przyjaciół i zniknął ze świata muzyki. Jego nazwisko powoli popadało w zapomnienie. P. Raport zawierał również wzmiankę o człowieku nazwiskiem Ryszard Nowak. Był on menedżerem Tomasza, a także jego kolegą z konserwatorium, zawsze pozostającym w cieniu jego talentu. Po tragedii Nowak szybko przejął kontrolę nad prawami do nagrań i kompozycji Tomasza, wykorzystując jego stan psychiczny. Rozpuszczał plotki, że Tomasz zaczął pić jeszcze przed wypadkiem, skutecznie niszcząc resztki jego reputacji. Teraz Ryszard Nowak był wpływowym dyrektorem fundacji muzycznej, mecenasem sztuki, który zbudował swoją pozycję na zgliszczach życia swojego dawnego przyjaciela. P. Adrian zamknął teczkę i poczuł falę zimnej furii. To nie była tylko tragedia, to była zdrada. Historia Tomasza dotknęła go w sposób, którego nie rozumiał. Być może dlatego, że w jego własnym, pozbawionym emocji życiu, lojalność i uczciwość były jedynymi zasadami, których starał się trzymać, przynajmniej w biznesie. To, co Ryszard zrobił Tomaszowi, było czymś więcej niż oszustwem. Było to zbezczeszczenie talentu i zniszczenie człowieka, który już był na kolanach. P. Postanowił odnaleźć Tomasza. Okazało się to trudniejsze, niż myślał. Tomasz nie odebrał samochodu.
Portier powiedział, że przyszedł, spojrzał na lśniącego Mercedesa, potrząsnął głową i odszedł. Adrian kazał Marii go szukać. Znaleziono go po tygodniu w noclegowni dla bezdomnych. P. Adrian pojechał tam osobiście. Widok nędzy i rozpaczy w tym miejscu był dla niego szokiem. Znalazł Tomasza na pryczy w zatłoczonym pokoju. Był czystszy niż na ulicy, ale jego oczy wciąż były puste. P. Dlaczego nie wziąłeś samochodu? Zapytał Adrian, starając się, by jego głos nie brzmiał osądzająco. P. Tomasz wzruszył ramionami. A dokąd miałbym nim pojechać? P. Jego odpowiedź była tak prosta i tak druzgocąca, że Adrian nie wiedział, co powiedzieć. Usiadł na krawędzi sąsiedniej pryczy, czując się absurdalnie nie na miejscu w swoim szytym na miarę garniturze. P. Czytałem o tobie, zaczął Adrian. O tym, co się stało. I o Ryszardzie Nowaku. P. Na dźwięk tego nazwiska w oczach Tomasza pojawił się błysk. Pierwsza prawdziwa emocja, jaką Adrian w nich zobaczył od czasu koncertu na ulicy. Był to błysk czystej nienawiści, który szybko zgasł, zastąpiony przez znajomą rezygnację. P. To już nie ma znaczenia, mruknął Tomasz. P. Ma znaczenie, upierał się Adrian. Ukradł ci życie. Twoją muzykę. Twoje dziedzictwo. Nie możesz mu na to pozwolić. P. Nie mam już siły walczyć, odpowiedział Tomasz, odwracając wzrok. Zasłużyłem na to. To ja prowadziłem. P. Wtedy Adrian zrozumiał. Problem nie leżał w Ryszardzie, ani w pieniądzach, ani w karierze. Problem leżał w poczuciu winy, które zżerało Tomasza od środka. Ten człowiek skazał samego siebie na dożywotnią pokutę na ulicach miasta, które kiedyś go oklaskiwało. P. Adrian podjął decyzję. To już nie była kwestia ciekawości ani nawet sprawiedliwości. To stało się dla niego osobistą misją. Ten człowiek, ten upadły geniusz, obudził w nim coś, co uważał za dawno martwe. Teraz czuł się zobowiązany, by mu pomóc. P. To nie była twoja wina, powiedział Adrian cicho, ale stanowczo. To był wypadek. A to, co zrobił Ryszard, nie było wypadkiem. To był świadomy, okrutny czyn. Pomogę ci. Wynajmiemy najlepszych prawników. Odzyskamy twoje prawa, twoje pieniądze. P. Tomasz potrząsnął głową. Nie chcę pieniędzy. P. Więc o co będziemy walczyć? Zapytał Adrian, czując rosnącą frustrację. P. Tomasz milczał przez długą chwilę, patrząc na swoje dłonie.
Chciałbym tylko, żeby świat usłyszał jedną melodię. Tę, którą napisałem dla Ewy. Ryszard wydał ją pod własnym nazwiskiem. Nazwał ją Elegia. Ale jej prawdziwy tytuł to Sonata Ewy. P. Adrian poczuł dreszcz. To była melodia, którą Tomasz zagrał na ulicy. Melodia, która zmieniła wszystko. P. Więc o to będziemy walczyć, powiedział Adrian. O prawdę. P. Przez następne tygodnie życie Adriana wywróciło się do góry nogami. Zamiast spotkań z zarządem, spędzał czas z prawnikami, detektywami i ekspertami muzycznymi. Wynajął Tomaszowi małe, czyste mieszkanie i kupił mu nowe skrzypce, nie byle jakie, ale wspaniałego Stradivariusa, którego odnalezienie kosztowało go fortunę. P. Początkowo Tomasz był niechętny. Ledwo dotykał instrumentu. Adrian odwiedzał go codziennie. Nie naciskał. Po prostu siedział z nim w milczeniu, przynosił jedzenie, opowiadał o swoim dniu w biurze. Powoli, bardzo powoli, Tomasz zaczął się otwierać. Czasami brał skrzypce i grał nie utwory koncertowe, ale proste, smutne melodie, które zdawały się być jedynym sposobem, w jaki potrafił wyrazić swój ból. P. Adrian słuchał. W tej muzyce odnajdywał echa własnej samotności, własnych niepowodzeń. Zdał sobie sprawę, że ratując Tomasza, próbuje także uratować jakąś część samego siebie. P. Punkt kulminacyjny nadszedł, gdy dowiedzieli się, że Fundacja Muzyczna Ryszarda Nowaka organizuje doroczną galę charytatywną. Miało to być wielkie wydarzenie z udziałem najważniejszych osobistości ze świata kultury i biznesu. Ryszard miał wygłosić przemówienie i ogłosić nowego stypendystę fundacji. P. To jest nasza szansa, powiedział Adrian. Musimy tam być. P. Zdobycie zaproszeń nie było trudne. Adrian ogłosił, że zamierza przekazać fundacji znaczną darowiznę, co zapewniło mu miejsce przy stoliku honorowym. Plan był ryzykowny, ale prosty. P. Wieczorem gali Adrian i Tomasz weszli do olśniewającej sali balowej. Adrian w smokingu wyglądał jak zawsze, ale to Tomasz przyciągał spojrzenia. Ubrany w elegancki garnitur, z włosami starannie przyciętymi, wyglądał jak zupełnie inny człowiek. Jednak w jego oczach wciąż czaił się cień przeszłości. W dłoni trzymał futerał ze Stradivariusem. P. Kiedy Ryszard Nowak wszedł na scenę, by wygłosić przemówienie, był uosobieniem sukcesu i pewności siebie.
Mówił o znaczeniu wspierania młodych talentów, o pięknie muzyki, o dziedzictwie wielkich mistrzów. Adrian czuł, jak narasta w nim obrzydzenie. P. Po przemówieniu Ryszard uśmiechnął się szeroko. A teraz mam zaszczyt powitać na scenie jednego z naszych najhojniejszych darczyńców, pana Adriana Kołodzieja, który ma dla nas specjalne ogłoszenie. P. Adrian wstał i podszedł do mikrofonu. Sala zamilkła w oczekiwaniu. P. Dziękuję, panie Nowak, zaczął Adrian, a jego głos był spokojny i opanowany. Rzeczywiście, mam ogłoszenie. Ale zanim przekażę darowiznę, chciałbym opowiedzieć państwu historię. Historię o prawdziwym talencie i o tym, jak łatwo można go zniszczyć. Historię o człowieku, który stracił wszystko, ale nigdy nie stracił swojej muzyki. P. Mówił dalej, nie wymieniając nazwisk, ale opowiadając historię Tomasza o jego geniuszu, tragedii i zdradzie. W sali narastało napięcie. Ryszard Nowak, stojący z boku sceny, zbladł. P. Mówi się, że muzyka jest językiem duszy, kontynuował Adrian. A dziś mamy rzadką okazję usłyszeć, jak przemawia dusza, która została uciszona na zbyt długo. Chciałbym zaprosić na scenę mojego przyjaciela, prawdziwego autora elegii, którą wszyscy państwo tak podziwiacie. Prawdziwego kompozytora. Panie i panowie, oto Tomasz Markowski. P. W sali zapadła grobowa cisza. Wszystkie oczy zwróciły się na Tomasza, który powoli wstał i ruszył w stronę sceny. Kiedy przechodził obok stolika Ryszarda, ich spojrzenia się skrzyżowały. W oczach Ryszarda była panika i nienawiść. W oczach Tomasza był tylko smutek i determinacja. P. Tomasz stanął na środku sceny. Nie powiedział ani słowa. Wyjął skrzypce, przyłożył je do ramienia i zaczął grać. P. To była sonata Ewy. Ale tym razem nie była grana na tanim instrumencie na brudnej ulicy. Dźwięk Stradivariusa wypełnił salę, każdy ton był krystalicznie czysty, każda fraza nasycona dekadą bólu, winy i niegasnącej miłości. To nie był już tylko występ, to było publiczne oskarżenie, spowiedź i odrodzenie. P. Publiczność, w której było wielu krytyków i muzyków pamiętających nazwisko Markowskiego, słuchała w całkowitym osłupieniu. Prawda ukryta w nutach była niezaprzeczalna. Kiedy Tomasz skończył, cisza była jeszcze głębsza niż wcześniej. A potem ktoś wstał i zaczął klaskać. Po chwili cała sala zerwała się na równe nogi, a owacje były ogłuszające. P. Ryszard Nowak próbował wymknąć się tylnym wyjściem, ale drogę zastąpili mu dziennikarze, którzy już wyczuli sensację. Jego świat właśnie się zawalił. P. Na scenie Tomasz stał z opuszczonymi rękami, a po jego policzkach płynęły łzy. Po raz pierwszy od 10 lat nie były to łzy rozpaczy, ale łzy ulgi. Adrian podszedł do niego i położył mu rękę na ramieniu.
Ich misja została zakończona. P. Rok później wiele się zmieniło. Skandal zniszczył Ryszarda Nowaka, który stanął w obliczu procesów sądowych i publicznej hańby. Prawa do kompozycji Tomasza zostały mu przywrócone, a on sam otrzymał liczne propozycje powrotu na scenę koncertową. Odrzucił je wszystkie. P. Zamiast tego, z pomocą Adriana, otworzył fundację imienia Ewy i Zosi Markowskich, Akademię Muzyczną dla utalentowanych dzieci z ubogich rodzin. Adrian, który przekazał darowiznę pierwotnie obiecaną fundacji Ryszarda na ten nowy cel, był w zarządzie. P. Pewnego popołudnia stał w sali prób i patrzył, jak Tomasz uczy małą dziewczynkę prawidłowego trzymania smyczka. Cierpliwość i ciepło, z jakimi to robił, były czymś, czego Adrian nigdy wcześniej u niego nie widział. Duchy przeszłości wciąż tam były, ale nie miały już nad nim władzy. Znalazł nowy cel, nową rodzinę w swoich uczniach. P. Adrian również się zmienił. Jego biuro na 40. piętrze nie wydawało mu się już centrum wszechświata. Zaczął spędzać więcej czasu poza nim. Nawiązał niepewny, ale obiecujący kontakt z synem, który był zszokowany, widząc przemianę ojca. Po raz pierwszy w życiu Adrian czuł, że jego bogactwo ma prawdziwy cel, nie budowanie imperium, ale odbudowywanie życia. P. Kiedy lekcja się skończyła, Tomasz podszedł do niego. P. Wiesz, nigdy ci nie podziękowałem za samochód, powiedział z lekkim uśmiechem. P. Adrian zaśmiał się. Nigdy go nie wziąłeś. P. Nie potrzebowałem go. Dałeś mi coś znacznie cenniejszego, odparł Tomasz. Dałeś mi powód, by znowu grać. P. Spojrzeli na dzieci, które śmiejąc się, pakowały swoje instrumenty. W tym hałasie i radosnym chaosie kryła się najpiękniejsza muzyka. Adrian zrozumiał, że jego cyniczny zakład na ulicy, jego arogancki gest, doprowadził go do miejsca, w którym odnalazł coś, czego nawet nie wiedział, że szukał: odkupienie. Nie tylko dla Tomasza, ale także dla siebie.